Siemanko, tu Mixlr Polska, jestem na serwerze Firecraft, serwer będzie w opisie i napiszę, że nagrywam. Nagrywam reklamę. Dobra, i będę nagrywał. Dopiero co wyszedłem, ale już mam diakset, więc tam jest warp jedzenie. Pokażę wam, co tu się robi. Taka zabijarka też dla mnie jest dla zombie. Więc, no, świnki. Świnki, krówka, krówka. A tu ten. Jak się tak kliknie, to są zombie. No to tu. Tu. No na pewno wyskakują. O, krówka! <laughs> Zdobyłem diakset, bo no wiesz, gdzie. Dostałem pieniądze za parkour. Jestem nie dobra. Nie, mam neta, tylko zmieniłem nick, nie ma skin, nie wstawiłem sobie skina, więc sorka. Tutaj jest, czekajcie, sam nawet nie wiem, zobaczę. Co tu piszę, bo ja nie pierwszy raz gram chyba. Sklep serwerowy, o tutaj dobra, jest sklep i tutaj kupiłem diamenty. Nie dzwoń na odcinku, nagrywam. Kurde. Kogoś dupa chce sojusz, nie. Dupa. No tutaj jest taki sklep fajny. Właścicielem serwera jest ten. No kurde, dzwonił. Właścicielem serwera jest ten Cornel V. Cornel V Pro. Tutaj jak się skręci. Dobra. O tutaj co jest PvP. No, nie idę, bo stracę itemy. Info. Ale zobaczymy PvP jak wygląda. Czekajcie, może w stronę. PvP, kurde. Spawn. Sekundy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Gdzie jest info? Tutaj. Dobra. Ja trochę się gubię. Ale dobra. O, taka ulica tak jakby normalna. Fajnie. Nie będzie za krótki odcinek, po prostu no, chcę nagrać. Z fajnego serwera, serwer 1.5.2, IP w opisie. To jest info, czekaj. Będzie napisane warpy, czekaj, chyba. VIP, tak. VIP. To jest o VIP-ie tam było, tutaj. Treści SMS-owej pytaj właściciela. Dobra, tu są VIPy. Free build jeszcze tam jest chyba, poza tym zobaczymy.
Jeśli chcecie, żebym coś jeszcze nagrał, to pytać, dawać łapki, bo już mam fajne pomysły, jakie nagrać. Enchant. Jest jeszcze wiele, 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 wiele więcej rzeczy, więc zapraszam na serwer oglądać, bo ja dokładnie się nie obczajam, więc cześć, czołem i narka.